Rusz się! Dalej.
Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to?
Jedziemy!
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopi zaraz wzięli na szczypki wiedźmaka.
Dalej, Płotka, dalej!
A że ten coś tak zaczął, to cichłem kręci.
Czego?
Zdejmijcie to, bo będą kłopoty.
Nie żadne to, tylko herb, temerskie lilie. I mają tu wisieć.
To już nie jest Temeria, dziadku. To już Nilfgaard.
Po moim trupie!
Wiedźminy? Nie będę pił z parszywymi odmieńcami.
Przepraszam za tych hultajów.
Nie ma za co, jesteśmy nawykli.
Ludzie tu nerwowe. Nie dość, że dopiero co wojska przeszły, to jeszcze gryf nam się zaląkł.
Mhm, zdążyliśmy się z nim poznać. Napadł na twojego krewnego, Brama.
Brama, co z nim?
Żyje i pozdrawia.
Mości Wiedźmini. Jadło i napitek na mój rachunek. Co podać?
Szukam pewnej kobiety. Ciemne włosy, fiołkowe oczy, ubiera się tylko w czerni biel. Jechała od strony wierzbicy. I wiem, że zabrzmi to głupio, ale pachnie bzem i agrestem.
Nie widziałam takiej. Zapamiętałabym, uwierzcie.
Tak, ją ciężko zapomnieć.
To może kto inny wam pomoże. Dużo tu przejezdnych ze wszystkich stron. Popytajcie się.
Pokaż, co tam masz za szynkwasem. Niezły ruch tu macie.
Cały naród w drodze. Ten krewnych szuka, inny z dala od frontu bierze. A każden zjeść musi, wypić, noc w cieple spędzić.
Czyli wam wojna jest na rękę.
Póki co, owszem, ale i tak wolałabym, żeby pokój wrócił. W takie czasy nigdy nie wiadomo, co jutro przyniesie.
Jest zlecenie na tego gryfa?
Póki co to nie. Kiedyś tak jak i potwór gniazdo w okolicy łowił, to sołtys zbiórkę na nagrodę robił albo jechał do seniora o pomoc prosić. No, ale teraz sołtys nawet do ustępu nie pójdzie bez zgody czarnych, a seniora zdaje się powiesili. No to i kontraktu nie ma.
Szkoda, moglibyśmy coś poradzić, ale nie za darmo.
Dzięki, to wszystko.
Pomóc ci z opatrunkami?
Daj spokój, jeszcze nie zniedołężniałem.
To popytam o Yennefer.
Mhm. Tylko pamiętaj, lepiej, żebyśmy nie zwracali na siebie uwagi.
Słyszałeś, że czarne już się po polach rozlazły i mierzą?
Lepiej, żeby mierzyli, niż żeby plony mieli pali.
Oj, Mieszko, Mieszko, głupi jesteś jak kogut bez głowy. Po co oni te linie tyczą, he? Żeby naszą ojcowiznę na działki podzielić i swoim rozdać.